Cześć, z tej strony Łukasz i zapraszam Was po bardzo, bardzo długim czasie na kolejną reakcję. Mój comeback zbiegł się z comebackiem Dreamcatcher, takim, jak oni to mówią, wakacyjnym. Jeżeli nie będę się tak całkiem patrzeć prosto w kamerę, wszystko dlatego, że mam całkiem nowy sprzęt, mam mikrofon, mam nowy laptop, na którym O B S naprawdę świetnie działa. Także będzie można się bawić z napisami, jeżeli jakieś są. Nie, jeszcze nie ma. Okay. E, także co? No kamerkę też mam nową. Będę się tutaj cały czas bawić w ustawienia, w jakieś tam podbijanie, nie podbijanie. No będę się tego całego środowiska uczyć, więc proszę Was o cierpliwość i trzymanie kciuki, żeby to jak najlepiej wychodziło. Uj, muszę uważać. Także co? Nie przedłużając, bierzemy się za to oglądanie. Jak widzicie, tutaj mam O B S-a już włączonego. Także, jak mówię, zaczynamy, nie ma co tutaj w ogóle nawet czekać. Oby tylko nie było jakichś przesterów czy coś, bo tu naprawdę kombinowałem godziny, żeby to jakoś ustawić. A właśnie, żeby nie zapomnieć. Mój lightstick. Dobra, nie przedłużamy już. Jedziemy.
꼭꼭 다 숨기고서 잘 살았네요. 아직 그댄 날 잘 몰라요. 사람들은 착한 나인 줄 알겠지만 진짜 내 모습은 잘 몰라요. 나를 볼 땐 웃어줘요, 웃어줘요. 별 꺼진 방 안엔 우리들뿐인걸.
Ale fajny bicik, kurczę.
그대 오늘도 나랑 놀면 내일은 좀 더 달콤한 걸 줄게요. 밖에 밖에
O, trochę
표정은 마치 ocean view. 조금 더 멋지게 보여줘 그 몸짓.
taki
내가 느낄 수 있게. Because I like you, I like you. 두 눈에 가득 찬 별. 나의 세레나데 천사 같은 날 불러.
no trochę inny ten refren jest.
사랑한단 말야. Because I love you.
Ale dziewczyny wyglądają przepięknie.
Forever love. 'Cause I love you.
Głupio.
Handong.
Yeah,
Wow. Dami. Wow.
새롭게 나를 비춰 나를 비춰 주는 네 꿈은 영원히 너뿐인걸.
Kurde.
그대 오늘도 나랑 놀면 준비된 모든 선물을 다 줄래.
Ciekawe, ciekawe. Fajnie to się wyglądała.
너의 표정은 마치 ocean view. 대답해 don't worry 후회는 just somebody so creepy. 그래 네 말이 맞아. Cause I like you, I like you.
Naprawdę stylistyka. A
두 눈에 가득 찬 별 나의 세레나데.
te białe stroje. Jezu, nawet wiecie, ile mi wczoraj siły kosztowało, żeby nie obejrzeć występu ich.
Cause I love you.
Żeby czekać do tego M V.
Forever love you.
Będąc szczerym, piosenka dobra, ale nie tak dobra jak Odaj. Odaj zmiotło całość. Ale naprawdę dobra piosenka. Inna. Bardzo fajna w ogóle tutaj stylistyka jest. Stroje są świetne. No i to, że w opuszczonym parku rozrywki to jest, to jest też dodatkowe takie. Mroczne wakacje. W tym samym parku e, nagrywały te Crayon Pop, Twice, swój debiut także tutaj nagrywały.
Cause I like you. 두 손에 가득 찬 널 영원히 안을래. 천사 같은 날 불러 사랑한다 말해. Because I love you.
Szkoda, że napisów jeszcze nie ma. Było akurat spoko. O, ale chyba to, no, to już jest Dreamcatcher. Oh. Dobra, jakieś coś fajnego tutaj trzeba wstawić. Gdzie one były w tych właśnie białych? O! Fajny momencik, żeby znaleźć. Szczerze? Mm, gdzie? Ech.
Dobra, nie. Ej! A, trafienie w jakiś fajny moment przy teledyskach Dreamcatcher to jest po prostu... Dobra. Eee, co ja chciałem? A. No podsumowując. Piosenka jest ciekawa, fajna. Gdzieś tam ten letni, letni vibe ma, ale no nie jest tak dobra, tak epicka jak Odai. Także no tutaj ciutkę brakło, ale ogółem kolejny raz Dreamcatcher nie zawiodły swoich fanów. Nie mogę powiedzieć, bo póki co to jest grupa, która mnie nigdy nie, nie zawiodła. Nigdy. Jestem Insomnia Forever. O T siedem Forever. Także no co? Mam nadzieję, że wam się to podobało. E, bym ja się jakiś ten, ten, tę miniaturkę wymyśleć? Nie? Hmm. Może po prostu... Dobra. Te kilka sekund powinno wystarczyć, żeby to wyciąć. Szkoda, że to trochę takie... Gdzieś było, nie? O! Może nie tak. Może po prostu. Dobra. Także trzymajcie się ciepło, lajkujcie, komentujcie, subskry-, subskrybujcie i wspierajcie, bo naprawdę warto. Także cześć.